No trzeba przyznać, piłek jest wiele, ale jedna jest lepsza od drugich piłek. Bo patrząc na to, tylko jedna rapuje pięknie i prawdziwie.
O tobie mowa?
Tak, o mnie mowa, ja tworzę piosenki z dwoma subskrypcjami, jednak i tak robię lepszą robotę niż większość polskich raperów. Chociaż nie ukrywajmy, nie będę nigdy lepszy od Bricka.
Subscribe.
Ale i tak, top dwa zajmę w godzinę. Ale i tak, już niedługo swój cel osiągnę. Ej, ej, ej yo, ja mam dwa Lamborghini w domu, bo jestem youtuberem, ale tylko z jednym kotem, który często gra mi na nerwach tak jak kruk z serem, który patrzy na lokomotywę pełną sera i tylko prosi o więcej zamiast realizować swoje cele. W przeciwieństwie do niego ja realizuję swoje cele, top dwa raperem chcę zostać wraz dwa. A więc od Kruka już jestem lepszy, ale od kogo jeszcze? No tak, od czemu nie? Lepszy, bo hity robi jak na tamte czasy piękne pioseneczki. Ale cóż, dopiero zaczynam. Jako piłka mam jeden cel, czyli toczyć się dalej. Na tym polu bitwy cały czas idę na szczyt, nie oglądając się za sobą, robię coraz mniej błędów, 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 błędów. Mnóstwo popełniłem, ale cóż. Teraz już znikają z moich piosenek i ulepszanie idzie świetnie. Przejmować się nie będę, idę przed siebie. Inspiracji ja mam dużo, więc przeszkód jest niedużo. Zobaczymy, jak kariera pójdzie, a teraz żegnam was, przyjaciele.
Subscribe.